Halo, cześć, tu Antek i mama i Justina.
I mama.
Słuchajcie.
Tata jest na 3 dni w takiej jakby służbie mama.
Tak, na odprawie, nie? W Olsztynie, prawda? A później co będzie miał?
W USA.
Urlop. Cieszysz się?
Mhm.
Który dzisiaj dzień szukasz? Jaki numerek?
Dziewiątka.
9, no.
Jak to jest?
Nie wiem. Ty zawsze wyciągasz ten największy. Tu.
12.
To jest 12? 21. Tu 21 Antek wyciągnął. My szukamy 9. To 18.
11.
To też nie. Antek od tych 14.
No.
Przerzucaj na bok. Tu co jest?
16.
16.
17.
17. Tu 15. O, ciekawe, co w takiej wielkiej paczce jest, co?
No.
No. 12 tu, nie? 23.
3.
Co tam może być?
Dlaczego 24?
O! Co to jest?
9.
Otwieraj.
1.
Antek zawsze od tych największych zaczyna, nie?
No.
Justyna, co ty jesteś jakiś cheerleader? <laughs> Jak tam, Antek? Już sznureczki odwiązałeś?
Mhm.
O, ciężko siedzi.
Mhm.
Słuchajcie, Antoś dzisiaj jeszcze zostaje w domu na takiej obserwacji. Ale już chyba mamy chorobę za sobą, co Antoś?
Mhm.
Oby tak, bo jeszcze za tydzień idziemy na badania. O, dzisiaj jest to, co miało być ostatnio. Co zrobiliśmy ostatnio? Rodzinne wyjście do kina. Czyli musimy coś innego zrobić, prawda?
Jarmark.
Miał być jarmark, ale z waszą dwójką sama nie pojadę. Nie mamy fotelików. Jak pojedziemy, Antoś, co?
Pójdziemy na Nyga.
Na noga do Gdańska? Oj. Słuchajcie, ale to nic straconego, bo mamy fajną książeczkę.
Albo...
I chyba dzisiaj sobie zrobimy takie coś. Popatrzcie, nie Antoś? Łamigłówki, polska tradycja i zwyczaje. No niestety przez tą chorobę trochę musimy zmieniać kalendarz, nie?
Mhm.
No, trochę inaczej sobie planowaliśmy, ale myślę, że to może być bardzo ciekawe.
Ej. Mama, mama. Din, din, din.
Będziemy robić rebusy, łamigłówki, skreślanki. I tutaj ciekawe, czy Antek będzie wiedział odpowiedzi na wszystkie pytania.
Łabatła.
To co, Antoś? Jak tam dzisiaj nastawienie do dnia?
Dobrze.
<laughs> To co? Żegnamy się ze wszystkimi? Życzymy miłego dnia.
Cześć, pa, pa, pa.
Pa, pa! Justyna, powiedz papa. Pa. Pa, pa!
Szukam już 10.